Cześć, witam Ciebie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się aktualizacją oprogramowania w takim oto testerze. Jest to tester LCR-P1. Urządzenie, dzięki któremu można sprawdzić różne różniste komponenty elektroniczne. Dobrze byłoby, żeby Twój tester był z jak najświeższym oprogramowaniem, więc dzisiaj przeprowadzę Cię krok po kroku przez proces aktualizacji. Natomiast jak sprawdzić, jaką wersję oprogramowania ma nasz tester? Uruchamiamy urządzenie poprzez naciśnięcie przycisku test. Tester nam się uruchamia i na początku widzimy cyfry, które są właśnie wersją oprogramowania firmware. W moim przypadku jest to 1.0.8. Jest to widoczne przez chwilkę. Także zaktualizujemy sobie to urządzenie. Na razie niech ono będzie wyłączone. Odkładamy na bok. No i jesteśmy na stronie producenta. Jest to strona firmy Fnirsi. Interesuje nas zakładka Downloads i tutaj wybieramy pierwszą opcję Manuals and Firmwares. Następnie przechodzimy do testerów komponentów elektronicznych i wybieramy nasz tester, czyli LCR-P1. Oczywiście po jakimś czasie ta strona też może się nieco różnić. Wydawca może wprowadzić nieco inną szatę graficzną. To się może wszystko troszkę różnić od tego, jak wygląda teraz. I tak, moja wersja programowania było to, tak jak widzieliście, 1.0.8. Jest już najnowsza wersja, czyli jest to 1.0.9. Taki plik musimy pobrać i zapisać na dysku naszego komputera, ale oprócz tego musimy jeszcze pobrać drugi plik. Jest tutaj LCR-P1 Upgrade Procedure i to jest w formie pliku zip. Także to nas również interesuje. Ja takie pliki mam już pobrane na swoim komputerze. Z przeglądarki już korzystać nie będziemy. Pierwsze, od czego zaczynamy, jest to pierwszy ten katalog, czyli upgrade, procedura upgrade'u. Otwieramy to sobie. Jesteśmy w katalogu, w którym mamy drivers i bot tool. Bot tool jest to narzędzie, za pomocą którego będziemy dokonywać procedury upgrade'u, ale żeby można było to zrobić, no to najpierw trzeba zainstalować sterowniki. Otwieramy sterowniki zatem. Instalujemy najpierw pierwszy, czyli ten CH341 SER. Tutaj nic praktycznie nie musimy zmieniać. Domyślne opcje, install.
Mamy potwierdzenie, że sterownik został poprawnie zainstalowany. Klikamy OK. To okienko już możemy zamknąć. Teraz przechodzimy do drugiego. Również dwa razy klikamy i zainstaluj. Tutaj również potwierdzenie, że następujące elementy zainstalowano. Jest informacja, co to jest. Klikamy zamknij. Teraz cofniemy się do poprzedniego katalogu. Interesuje nas boot tool i uruchamiamy również w trybie upgrade'u nasz tester. Żeby to zrobić, jednocześnie przytrzymujemy przycisk test i zener. Powinniśmy zobaczyć taki właśnie ekran. Teraz trzeba podłączyć przewodem USB nasz tester do laptopa i będziemy dokonywać upgrade'u. I tak, musimy wybrać port COM. W moim przypadku będzie to piąty. Jeżeli nie jesteś pewien, który port dostał Twój tester, można to sprawdzić w menadżerze urządzeń. On tam będzie widoczny. Także ja wybieram piątkę. Wybieram również plik z aktualizacją. On jest w tym drugim katalogu, który pobieraliśmy, czyli firmware wersja 1.0.9. Klikam otwórz i ładujemy update. Urządzenie wyłączyło się, uruchomiło się ponownie. Na samym początku było widać, że już zmieniła się wersja oprogramowania. Było 1.0.9 i jeszcze kilka innych komunikatów przeleciało. Również prośba o to, żeby czekać. No i tak, teraz jest już urządzenie w trybie gotowości. Możemy bezpiecznie odłączyć nasz przewód USB. Możemy również zamknąć program. Wyłączmy teraz nasze urządzenie, nasz tester. Włączymy je ponownie i widzicie, jest tutaj już wersja oprogramowania 1.0.9. Także procedura jest naprawdę bardzo prosta. Samodzielnie jesteśmy w stanie to bez żadnego problemu wykonać. Mam nadzieję, że film okaże się pomocny, tak samo jak pomocne okazuje się właśnie to niewielkie, małe urządzenie, które dobrze posiadać w każdym amatorskim albo może i nawet nieco bardziej profesjonalnym warsztacie elektronicznym. Trzymajcie się, to wszystko z mojej strony. Cześć.